Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu K I O dwadzieścia cztery kropka org. Proszę Państwa, mamy dla Państwa kolejny bardzo ciekawy wyrok Krajowej Izby Odwoławczej, który dotyczy wy-, wykonawcy i dotyczy wyjaśnień wykonawcy w sprawie, w której został wezwany przez zamawiającego do wyjaśnień. Warto wskazać, że to orzeczenie, dokładnie z dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, K I O piętnaście trzydzieści na dwadzieścia dwa, jednoznacznie wskazało, jak należy traktować wezwanie. Czy to wezwanie jest wiążące dla wykonawcy i zamawiającego, czy może podlegać interpretacjom? Przejdźmy do szczegółów. Proszę Państwa, Krajowa Izba Odwoławcza rozstrzygła dwudziestego siódmego czerwca kwestię związaną z wezwaniem wykonawcy do złożenia wyjaśnień. Pamiętajmy o tym, że konsekwencją takiego wezwania musi być złożenie wyjaśnień, które będą wyczerpujące. Niezłożenie takich wyjaśnień bądź wyjaśnień niewyczerpujących może skutkować odrzuceniem takiej oferty. Warto powiedzieć też o tym, że jeżeli, y, na przykład złożymy wyjaśnienie jako wykonawca i zamawiający je uwzględni, to na przykład inny wykonawca, który będzie odwołującym, będzie mógł kwestionować to uwzględnienie, czyli będzie mógł kwestionować nasze wyjaśnienia. Co za tym idzie, ciężar dowodu dotyczący właśnie tych wyjaśnień będzie spoczywał na tym wykonawcu, czyli odwołującym się w postępowaniu przed Krajową Izbą Odwoławczą. Proszę Państwa, e, warto powiedzieć, że niezłożenie wyjaśnień bądź wyjaśnień, które są niewystarczające, może skutkować odrzuceniem oferty jako e, oferty niezgodnej ze specyfikacją warunków zamówienia. Ale mamy też inny rodzaj wezwań, wezwań dotyczących rażąco niskiej ceny, czyli do wyjaśnień dotyczących ceny oraz kosztu. I tutaj kwestia jest taka, że jeżeli te wyjaśnienia nie będą wystarczające, zamawiający ma prawo odrzucić taką ofertę i w ogóle jej nie brać pod uwagę, dlatego że zawiera rażąco niską cenę. I tutaj ciężar dowodu po stronie wykonawcy, który wyjaśnia właśnie swoją cenę, spoczywa, ponieważ to on musi uzasadnić, że ta cena nie jest rażąco niska. Proszę Państwa, tutaj warto wskazać, że w omawianym przez Krajową Izbę Odwoławczą stanie faktycznym mieliśmy do czynienia z wezwaniem zamawiającego, które było niejasne. I e, zdaniem zamawiającego, zamawiający oczekiwał wyjaśnień dotyczących rażąco niskiej ceny. Tymczasem było to tak źle sformułowane, że wykonawca zrozumiał, że chodzi o wyjaśnienie treści oferty. No i złożył wyjaśnienia dotyczące treści oferty. Tymczasem Zamawiający nie uwzględnił tych wyjaśnień, stwierdził, że odrzuca taką ofertę, bowiem nie wyjaśniono ceny oraz kosztu. I tutaj Krajowa Izba Odwoławcza stanęła po stronie wykonawcy, ponieważ wskazała, że jeżeli te wezwanie zamawiającego jest niejasne, to zgodnie z zasadą równego traktowania wykonawców oraz przejrzystości postępowania należało potraktować to wezwanie jako wezwanie tylko do wyjaśnień treści oferty. A zatem wykonawca prawidłowo wyjaśnił treść oferty, nie odnosząc się do kwestii ceny, bowiem ta cena nie, mo-, nie była poruszona tak jednoznacznie, żebyśmy mogli powiedzieć, że tutaj wykonawca powinien był odpowiedzieć na zarzuty dotyczące rażąco niskiej ceny. Zatem nie można wykon-, wy-, wyciągać negatywnych konsekwencji wobec wykonawcy, jeżeli zamawiający nieprecyzyjnie złożył wezwanie do wyjaśnień. Proszę Państwa, jednoznacznie trzeba powiedzieć, że w takich sprawach warto skorzystać z pomocy prawnej. Szołajski Legal Group pomaga właśnie w sprawach dotyczących zamówień publicznych. Prowadzimy takie postępowania, wygrywamy przed Krajową Izbą Odwoławczą i pomagamy w wygrywaniu przetargów. Dlatego też tą wiedzą się dzielimy i prowadzimy portal K I O dwadzieścia cztery kropka O R G, na którym publikujemy właśnie te vlogowe wpisy oraz y, blogi, gdzie wyraźnie mogą Państwo znaleźć właśnie informacje dotyczące zamówień publicznych. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz redaktor naczelny portalu K I O dwadzieścia cztery kropka O R G. Dziękuję i do usłyszenia.